Cześć kochani, filmik zakupowy, trochę mi się nazbierało tych kosmetyków do pielęgnacji. Zacznę może od kremów do rąk. Wcześniej zimą miałam dosyć duże problemy z suchością dłoni, naprawdę dosyć spore, więc trochę tych kremów do rąk nakupiłam. Pierwszy to jest z firmy Abolute Organic, 100 ml, certyfikat EcoCert. Jest to organiczny krem do rąk, zawiera witaminę E. Bardzo fajny krem. Nie wiem, czy mi pomógł, czy nie, bo wraz z nadejściem zimy moje problemy się skończyły. Wówczas go stosowałam, może również się do tego przyczynił. Z tej samej serii kupiłam krem do stóp. Ten zapach tego kremu jest taki sam jak tego masła do ciała z tej firmy. Dalej. Ten krem do stóp będę stosować po tym, jak skończę ten z I+M Natur Cosmetic, który jest świetny, ma pompkę. Bardzo fajny, podoba mi się jego zapach, nie jest taki mentolowy jak typowy kremy do stóp. Zawiera aloe vera i żeńszeń. 50 ml, dałam za niego 15 zł, bo jego termin ważności się kończył. Bardzo fajny krem. Dalej, jak już jesteśmy przy kremach do rąk, kolejny to jest Eco Cosmetics, krem do rąk z echinaceą i olejkiem z pestek winogron, 125 ml, certyfikat EcoCertu. Kolejny to jest z Logony Daily Care, ten z Bio Aloes Verbena, 100 ml. I ja go kiedyś miałam, bardzo fajny krem, też byłam z niego zadowolona, tak samo jak ten z Lavery, dałam za niego 16 zł, tutaj jest 75 ml. To jest z biomigdałami, masłem shea. Jak słyszycie w tle mruczenie, to mój kot. I też go miałam, bardzo fajny krem, polecam go. Ma taki fajny, przyjemny, kremowy zapach. Co dalej? Kupiłam sobie, małe kremy, żeby mieć do torebki z Annemarie Börlind. Tutaj ma certyfikat Eco Control. Oj, właśnie chcę się przytulać. Ma 50 ml, co jedyne mi się nie podoba, to że jest w aluminiowej tubce. Trochę tego nie lubię. Kolejny to jest z firmy Sante. To jest, ma 30 ml, certyfikat BDIH. Kiedyś go miałam, bardzo fajny do kosmetyczki. Fajny kremik, taki mały, podręczny. Dalej kupiłam sobie patyczki do uszu ekologiczne. 200 sztuk, dałam za nie około 10 zł.
I tutaj jest z certyfikowanej organicznej bawełny oraz z papieru, czyli nie ma tutaj żadnych materiałów, które nie są biodegradowalne. Polecam, można też dostać je taniej. Niekoniecznie z tej firmy, ale ogólnie naturalne patyczki. Kupiłam sobie na Allegro takie olejki. Olej z awokado, który stosuję na suche miejsca na ciele, na podrażnione, po depilacji, bo właśnie awokado ma działanie nawilżające. Tutaj jest go 100 ml, dałam za niego około 10 zł na Allegro. Kolejny to jest z orzechów makadamii. Ten będę stosować do włosów, jak mi się skończy właśnie moja amla do włosów. Fajnie po niej włosy są takie błyszczące, natomiast troszeczkę mam wrażenie, że przeciąża mi włosy. Kolejny to jest do twarzy z pestek z dzikiej róży, około 30 zł. Ja go mieszam z kremem do twarzy, dlatego że mam wrażenie, że troszeczkę by był za ciężki ten olejek samoistnie, jakbym go stosowała, ale na razie jestem z niego zadowolona. Naprawdę będę miała go na bardzo długo, bo już dość długo stosuję, a dopiero tyle zużycia. Kolejny to jest krem do twarzy właśnie z firmy Logona. Daily Care, jest go tu aż 100 ml. Dałam za niego 24 zł, więc jak najbardziej się opłaca. Natomiast myślałam, że go będę również stosować na dzień, jednak się no nie nadaje, bo jest taki tłustą powłokę zostawia na twarzy i nie nadaje się właśnie pod makijaż. Natomiast na noc jak najbardziej super, fajnie nawilża tą cerę, jestem z niego zadowolona. Kolejny to jest dezodorant Crystal. To jest o zapachu granatu. Będę go stosowała właśnie jako do stóp, dlatego że tutaj jak piszę, może być stosowany jako środek antyseptyczny do rąk i stóp. Okej. Aha, jeszcze płyn do demakijażu kupiłam sobie z firmy Sante, 100 ml, około 25 zł. Tutaj ma biowyciąg z owocu granatu, z bioolej z migdałów i bioolej bio aloe vera. Certyfikat BDIH. I mi się to podoba, już kilka razy go stosowałam, że pozostawia taką lekko tłustawą powłokę na oczu. Ja to bardzo lubię, bo teraz stosuję ten z Alverde i on tego nie robi. Fajnie zmywa makijaż, ale ja lubię, jak właśnie taka powłoczka zostaje na twarzy, na oku. Tutaj jeszcze krem pod oczy z firmy Sante z Bio Acai, jagód właśnie acai. Fajny, natomiast no nie wiem, czy działa, bo nie mam tak problemu z okolicami pod oczami, ale wolę stosować zapobiegawczo. Dalej woda toaletowa.
Z Essence tej serii Circus, limitowanki, przepraszam. I on bardzo przepięknie pachnie, bardzo fajnie wygląda flakonik na toaletce, natomiast jest mało, mało trwały i raczej tylko zapach. Może już go przestałam po prostu wyczuwać. I co dalej? Aha, jak słyszeliście może, Rossmann przeszedł na zieloną listę, więc od razu pobiegłam do Rossmanna i kupiłam sobie parę rzeczy z Alterry, która ma właśnie certyfikat BDIH, natomiast kosztuje w porównaniu z innymi produktami mniej. I teraz kupiłam sobie chusteczki do demakijażu. Ej, 25 sztuk. Stosuję właśnie je do mycia pędzli i są Dexter. I są bardzo, bardzo fajne, fajnie nawilżone, naprawdę się do tej roli sprawdzają. Niech sobie chusteczki trochę pogryzie. Dalej. Odżywkę z Alterry. Tutaj jest włosy suche i zniszczone, granat i aloes, 200 ml, bez silikonu, ale natomiast tutaj nie ma certyfikatu BDIH, natomiast jest, że jest dla wegan. Pięknie pachnie, fajnie, jest taka gęsta, bardzo mi się podoba, kilka razy ją użyłam, też jestem z niej zadowolona. Dalej dezodorant. Tutaj jest dezodorant w sprayu jojoba i szałwia. Taki fajny, cytrusowy zapach. Podoba mi się, jak skończy mi się ten z Weledy, będę ten stosować. I coś jeszcze, aha, jak mi się już prawie kończy z Lavery, oj, krem tonujący. Kupiłam sobie w zamian za około 8 zł krem na dzień do skóry suchej i wrażliwej. Jest go tutaj 50 ml, no za 8 zł z certyfikatem BDIH jak najbardziej się opłaca, więc naprawdę się cieszę, bo mają dosyć ciekawe kosmetyki, więc fajnie będzie można sobie popróbować. Dobra, dziękuję bardzo Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!